Rozległe jeziora, bliskość zieleni, atrakcje dla całej rodziny. To zalety, dla których warto odwiedzić Augustów. Kolejnym powodem jest nowoczesna infrastruktura turystyczno-kulturalna, w tym nowo wybudowany amfiteatr. Budynek pomieści ponad 1700 widzów, w tym osoby niepełnosprawne. Uroczyste otwarcie zgromadziło wielu gości.
Głos. Nad brzegami ognisk blask, w wodzie nocą lśni. Tak zaczyna się ten czas wakacyjnych dni. Nie zabieraj z sobą nic, nawet snów, na cóż bagaż ten. Ruszaj z nami.
Amfiteatr wybudowano w ramach projektu Rozwój transgranicznej infrastruktury i współpracy kulturalnej w Druskiennikach w ramach programu współpracy transgranicznej Litwa-Polska 2007-2013.
Wracał, żeby jeszcze raz wrócić z nią. Babie lato niesie wiatr w zamyślony las, pajęczyną ciepłych
W ramach projektu odbył się Polsko-Litewski Festiwal Młodzieżowy, gdzie młodzież z Augustowa i Druskiennik zaprezentowała swoje talenty wokalne i taneczne.
Zlecą jak we śnie. Popiół z ognisk rozwiał wiatr, opustoszał brzeg. Nie zabieraj z sobą nic, nawet snów, na cóż bagaż ten. Ruszaj z nami, skoro świt, ruszaj tam na mazurski rejs.
Po pełnym wrażeń koncercie młodzież wypłynęła na rejs po augustowskich jeziorach.
Wracał wciąż, wracał, żeby jeszcze raz wrócić z nią. Pozostanie wspomnień garść i smak twoich łez. Znów za rok popłynąć chcę na mazurski rejs. Szlakiem pustych, dzikich plaż płynie moja łódź.
Elementem obowiązkowym było przepłynięcie przez śluzę oraz zwiedzanie sanktuarium w Studzienicznej.
Twoich ust.
Nie zabieraj z sobą nic, nawet snów, na cóż bagaż ten? Ruszaj z nami, skoro świt, ruszaj tam na mazurski rejs. Jak powracających fal, cieniem ty będziesz wracał wciąż. Wracał, żeby jeszcze raz wrócić z nią.
Zakończeniem festiwalu był spektakl Same zmyślają się historie Augustowskiej Fabryki Dźwięku.
O, teraz widzę. A, nawet ładnie wyglądają. Boże, co to jest?
Za morzami jest Babilon, królestwo dam.
Co to robi?
Mężczyznom tam wzbroniony wstęp surowo.